Jeśli kliknąłeś w ten film, to znaczy, że zostałeś okłamany. Obrałeś normalną ścieżkę życia, robiłeś to, co wszyscy, myślałeś tak jak wszyscy, a jednak doszedłeś do wniosku, że twoje życie cię zawodzi. Jako kanał generalnie tłumaczę, dlaczego tak jest i generalnie radzę, jak można to zmienić, ale na dzisiaj przygotowałem 10 błyskawicznych rad, dzięki którym twoje życie stanie się lepsze albo chociaż bardziej znośne. A dziewiąta rada może cię zaskoczyć. Przejdźmy od razu do rzeczy. Nie miej deficytu sennego. Według badań połowa Polaków regularnie się nie wysypia. A jeżeli jesteś niewyspany i z trudem zwlekasz się z łóżka, to trudno wyobrazić sobie gorszy start dnia. Poza tym, że już źle wchodzimy w dzień, słabo się czujemy i rzeczy przychodzą nam trudniej, to jeszcze długoterminowo zwiększamy sobie szanse na choroby serca, cukrzycę, udar, otyłość, depresję i wiele, wiele innych. Problem jest na tyle poważny, że jeżeli uważasz, że z twoim stylem życia niemożliwe jest wysypianie się, to moim zdaniem twoim priorytetem powinno być zmienienie stylu życia. Nie pozwalaj byle komu wejść do twojego życia. Jeśli czujesz, że ktoś jest niemiły, nieszczery, zazdrosny lub nawet tylko niewiele wprowadza do twojego życia, to naprawdę nikt nie każe ci mieć takiej osoby w swoim życiu i nikt nie powinien obwiniać cię za to, że nie utrzymujesz z nią kontaktu. Naprawdę powinieneś mieć w swoim życiu tylko osoby, które w jakikolwiek sposób cenisz. Nie musisz być dla siebie taki okrutny, żeby zadawać się ze złym towarzystwem. Nawadnij się odpowiednio. W uśrednieniu powinieneś pić 2,5-3 litry napojów dziennie i powinieneś mieć zawsze butelkę wody przy sobie, a już zwłaszcza przy wykonywaniu jakiejś pracy fizycznej albo intelektualnej, tak jak ja mam teraz. Bo po prostu lepiej to naoliwia twoje ciało i umysł. Znajdź pracę, której nie nienawidzisz. Przez 3 miesiące pracowałem w biurze. Te 3 miesiące to było aż zanadto czasu, żeby zdać sobie sprawę, że to jest dokładnie styl życia, jakiego nie chcę mieć. Codziennie klepałem te same tabelki w Excelu, pisałem do tych samych klientów i miałem takie same obowiązki. Dla osoby kreatywnej, za którą się uważam, taka praca i codzienne zamknięcie na 8 godzin w pudełku jest wizją koszmarną. A to i tak była dobra praca i miałem tam naprawdę dobre warunki. Naprawdę mogło być dużo gorzej. A ja wiedziałem, że nie mogę mieć takiej pracy, bo to się przełoży na całe moje życie i muszę znaleźć pracę, która przyniesie mi większą satysfakcję. I na szczęście mi się udało, czego życzę też Tobie. Miej chociaż trochę kontaktów społecznych. Liczba znajomych nie ma aż takiego znaczenia. Możesz mieć setkę, a możesz mieć jednego. Najważniejsze jest, żeby mieć kogoś, kto będzie chętny Cię wysłuchać, komu będziesz mógł się wyżalić, kim będziesz mógł dzielić swoją radość i komu będziesz mógł zwierzyć się ze swoich problemów, samemu dając to samo w zamian. Naprawdę, jedna taka osoba wystarczy, ale Twoje życie będzie marne, jeśli ta liczba będzie wynosić 0.
Pracuj samodzielnie nad czymś, co uważasz za swój cel. Życie nie może być bezcelowe, bo jeżeli nie będziesz miał celu, to zamiast patrzeć w przyszłość z ekscytacją, będziesz na nią patrzył ze strachem. Dlatego dobrze Ci radzę, żebyś znalazł coś, co jednocześnie sprawia Ci frajdę i spełnienie. Jak znaleźć takie coś? Generalnie powinieneś eksperymentować z jak największą liczbą rzeczy i próbować jak największej liczby aktywności, których nigdy nie robiłeś. Możesz też chcieć po sobie coś pozostawić, ale musisz mieć cel, który będzie Cię w jakiś sposób napędzał. A to, czym to będzie, to w pełni Twoja swoboda. Spraw, byś był w jakiś sposób oryginalny. Będziesz czuć się trochę lepiej z samym sobą i będziesz mieć jeden więcej powód do życia, jeśli będziesz mieć własną tożsamość. Cichą tragedią, o której nikt nie mówi, jest bycie tak jak wszyscy, nie wyróżnianie się niczym, właściwie nieposiadanie własnej tożsamości. Wyobraź sobie człowieka, który niczym się nie wyróżnia, z niczym się nie wychyla, żyje całkowicie normalnie. Czy takie życie może być wspaniałe? Zwiększ pewność siebie pracą nad sobą. Poruszałem tę koncepcję w jednym ze swoich wcześniejszych filmów, natomiast Twoje życie stanie się znacznie lepsze, jeżeli będziesz regularnie pracować nad swoim umysłem, nad swoim ciałem i nad swoimi zainteresowaniami. Jak rozwijać swoje ciało? Po prostu ćwicz. Jak rozwijać swój umysł? Czytaj książki, oglądaj wartościowe filmiki, w jakikolwiek sposób podążaj za swoją ciekawością, a to Ci się przyda i prędzej czy później się spłaci. I teraz pora na dziewiątą poradę, która w obecnych czasach może być trochę kontrowersyjna. Wystaw się na więcej słońca. Większość Polaków cierpi na niedobór witaminy D, z czego znaczna część z nich zimą zmaga się z depresją sezonową. Sam tak miałem, dlatego wiosnę, lato i wczesną jesień korzystam ze słońca ile tylko mogę, a późną jesienią i zimą biorę tabletki z witaminą D. I oczywiście wystawiam się na słońce, jeżeli ono się pojawia. I Tobie radzę, żebyś zrobił to samo i żebyś zrobił sobie również badania krwi, żeby sprawdzić, jak wygląda poziom witaminy D w Twoim organizmie. Ogranicz telefon, zamiast tego tworząc nowe nawyki. Poruszałem to już parę razy na swoim kanale, ale i tak będę to poruszał w przyszłości wielokrotnie. Twój telefon i aplikacje, które się w nim znajdują, są stworzone tak, żeby były studnią bez dna na Twój czas. Każda aplikacja społecznościowa, jakiej używasz, jest zaprojektowana w taki sposób, żebyś jak najdłużej na niej przewijał. A my przewijamy, przewijamy i próbujemy się dokopać do czegoś wartościowego. Tam nic dobrego na nas nie czeka. Powinniśmy sami stworzyć sobie jakieś własne nawyki, żeby lepiej spędzać ten czas. Udało mi się zamienić znaczną część tego czasu, który wcześniej spędzałem na telefonie, czytaniem książek, uprawianiem sportów i nauką języków obcych. Nawet jak tworzyłem swoją podróżniczą bucket listę, którą robiłem przecież na telefonie, to i tak nie czułem, że ten czas jest zmarnowany, bo aktywnie pracowałem nad wyszukiwaniem nowych pięknych miejsc z całego świata. I w zestawieniu z takim doom scrollowaniem za 2 lata, 5 lat, 10 lat będę miał się czym pochwalić i będę miał z czego być dumnym. A tego, co widziałem w trakcie scrollowania, nigdy bym nie pamiętał. Więc naprawdę radzę Ci z całego serca, żebyś znalazł fajniejszy, lepszy, bardziej satysfakcjonujący sposób spędzania czasu niż marnowanie go na swoim telefonie, w aplikacjach, które zastawiły na Ciebie pułapkę. Jeśli poza tym chcesz jeszcze wiedzieć, dlaczego życie jest grą, to zapraszam tutaj.